Ewangelia Mateusza, rozdział szesnasty, wersety od piątego do dwunastego. Witam wszystkich bardzo serdecznie i ciepło w imię naszego Zbawiciela Pana Jezusa Chrystusa. Otwórzcie wasze Pismo Święte na Ewangelii Mateusza, rozdział szesnasty, wersety od piątego do dwunastego. A gdy jego uczniowie przeprawili się na drugą stronę morza, zapomnieli wziąć chleba. I powiedział im Jezus: uważajcie i strzeżcie się zakwasu faryzeuszy i saduceuszy. A oni rozmawiali między sobą: nie wzięliśmy chleba. Gdy Jezus to zauważył, powiedział im: ludzie małej wiary, czemu rozmawiacie między sobą o tym, że nie wzięliście chleba? Jeszcze nie rozumiecie ani nie pamiętacie tych pięciu chlebów i pięciu tysięcy ludzi oraz ile koszy zebraliście? Ani tych siedmiu chlebów i czterech tysięcy ludzi oraz ile koszy zebraliście? Jak to jest, że nie rozumiecie, iż nie o chlebie wam powiedziałem, mówiąc, abyście się strzegli kwasu faryzeuszy i saduceuszy? Wtedy zrozumieli, że nie mówił, aby się strzegli zakwasu chlebowego, ale nauki faryzeuszy i saduceuszy. Bracie Łukaszu, czy mógłbyś pomodlić się o nauczanie?
Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że możemy się spotykać w Twoim imieniu tutaj i słuchać Twojego słowa. Prosimy Cię o to, żeby nic nie zostało pominięte i było wszystko tak odbierane, jak Ty, Ty to chcesz nam przekazać. Amen.
Amen, dziękuję. Niebiblijna i antybiblijna rzymskokatolicka nauka o czyśćcu. Dzisiaj poruszymy następującą kwestię: katastrofalne i zgubne konsekwencje wprowadzenia i rozpowszechnienia niebiblijnej i antybiblijnej rzymskokatolickiej nauki o czyśćcu dla ludzi z tej religijnej instytucji. Katastrofalne i zgubne konsekwencje wprowadzenia i rozpowszechnienia niebiblijnej i antybiblijnej rzymskokatolickiej nauki o czyśćcu dla ludzi w tej religijnej instytucji. Niestety jest tak, jeśli chodzi o fałszywe nauki, że wielokrotnie jedna fałszywa nauka prowadzi do powstania kolejnej fałszywej nauki i przez jedną fałszywą naukę, przez jedną herezję może powstać wiele innych herezji. I dlatego dzisiaj sobie o tym pomówimy. Pierwsza konsekwencja wprowadzenia tej niebiblijnej i antybiblijnej rzymskokatolickiej nauki o czyśćcu jest taka: modlitwę za zmarłych. No gdyby nie było czyśćca, nikt by się nie modlił za zmarłych, prawda? Według Kościoła katolickiego. Jaka jest biblijna odpowiedź na modlitwę za zmarłych? Zobaczcie list do, Rzym, list do Hebrajczyków, przepraszam, rozdział dziewiąty, werset dwudziesty siódmy.
Z Pisma wiemy, że ludzie zbawieni idą do nieba, ludzie potępieni idą do piekła i nie ma żadnego czyśćca, więc nie ma potrzeby modlić się za zmarłych. I jak Biblia odpowiada, jak Biblia to potwierdza. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwudziesty siódmy. Apostoł Paweł napisał: a jak jest postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd? To będzie bardzo bolesne, to jest bardzo bolesne usłyszeć dla każdego człowieka zgubionego w rzymskokatolickiej instytucji. Co to jest, dlaczego to jest takie bolesne? Rozważmy to, co Bóg mówi w swoim słowie. Póki człowiek żyje, ma szansę się nawrócić. Ale kiedy człowiek potępiony umiera i trafia do piekła, nie ma dla niego drugiej szansy. I on będzie tam płonął do końca świata, stanie przed sądem ostatecznym jako potępiona osoba, usłyszy wyrok skazujący i spędzi wieczność w niewypowiedzianych męczarniach w jeziorze ognia. I tym męczarniom nie będzie końca. To jest bardzo ciężko zrozumieć osobie, która jest nienawrócona i której zmarli, i, i której bliscy zmarli, i teraz trzeba to osobie nienaw- nienawróconej wytłumaczyć, że nie ma już nadziei według Pisma Świętego. Dlatego w każdym chrześcijańskim głosie, kościele, w tym mieście, w tym kraju, na świecie głosimy Ewangelię, która zbawia od piekła i głosimy ją żywym, żeby żadna żywa osoba nie poszła do piekła, tylko do nieba. Więc żadna ilość modlitw za duszę tego zgubionego człowieka mu nie pomoże. I typowa rzymskokatolicka msza, która sama w sobie jest godnym potępienia bałwochwalstwem, to nie jest nabożeństwo chrześcijańskie. Każda rzymskokatolicka msza zawiera modlitwę za zmarłych. Przeczytam wam tylko fragment z książki Thomasa Heinzego, to był taki ewangelista, który napisał książkę Odpowiedzi do moich przy-, katolickich przyjaciół, wydawnictwo Chick Publications, Ontario, Kalifornii z roku dziewięćdziesiątego szóstego. I na stronie pięćdziesiątej ten autor pisze tak. Gdyby istniał czyściec, a msza pomagała wydostać się z niego, bogaci mieliby olbrzymią przewagę, będąc w stanie zapłacić za mszę, aby skrócić swoje cierpienia. Z drugiej strony biedni byliby pozostawieni na łasce sporadycznie pojawiającego się księdza, który mógłby odprawić nieodpłatną mszę za nich. Jeden były ksiądz napisał, gdybyśmy naprawdę wierzyli, że msza uratuje ludzi od płomieni czyśćca, czy zmuszalibyśmy ich za nią, aby za nią płacili? Uratował na, uratowałbym nawet psa, gdybym widział go w ogniu. I nigdy bym nawet nie pomyślał, aby prosić, by mi za to zapłacono. Tak przy okazji, czyim Bogiem jest nasz Stwórca? Bogiem żywych czy Bogiem umarłych? Zobaczcie, Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety trzydzieści jeden i trzydzieści dwa. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety trzydzieści jeden i trzydzieści dwa.
Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety trzydzieści jeden i trzydzieści dwa. I Pan Jezus Chrystus mówi: a co do zmartwychwstania umarłych, czy nie czytaliście, co wam zostało powiedziane przez Boga? Ja jestem Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. Nasz Bóg jest Bogiem, Bogiem żywych, nie Bogiem umarłym. Co z tego wynika? Za kogo mamy się modlić według Pisma Świętego? Czy za zmarłych? Zobaczcie, list do Efezjan, rozdział szósty, wersety od osiemnastego do dziewiętnastego. Za kogo według Pisma wierzący mają się modlić? List do Efezjan, rozdział szósty, wersety osiemnaście i dziewiętnaście. Apostoł Paweł pisze w liście do, w liście do Efezjan w rozdziale szóstym, w wersetach osiemnaście dziewiętnaście. We wszelkiej modlitwie i prośbie, modląc się w każdym czasie w duchu, czuwając nad tym z całą wytrwałością i z prośbą za kogo? Za wszystkich świętych. I za mnie, aby była mi dana mowa, bym z odwagą otworzył moje usta do oznajmienia tajemnicy Ewangelii. No przede wszystkim mamy się modlić za innych wierzących, tak? Za żyjących. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od pierwszego do czwartego. Za kogo jeszcze mamy się modlić? Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od pierwszego do czwartego, żebyśmy mieli kontekst. I znowu apostoł Paweł pisze tak. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od pierwszego do czwartego. Zachęcam przede wszystkim, aby zanoszone były prośby, modlitwy, wstawiennictwa i dziękczynienia za kogo? Za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i uczciwością. Jest to bowiem rzecz dobra i miła w oczach Boga naszego Zbawiciela, który chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Dlaczego nie tylko mamy się modlić za wierzących, ale również za niewierzących? Po to, żeby ci niewierzący, którzy nadal są żyjący, żeby oni również dostąpili zbawienia, żeby nie poszli do piekła, tylko żeby poszli do nieba. No i po trzecie, list do Rzymian, rozdział pierwszy, wersety dziesięć jedenaście. Również apostoł Paweł. <clears throat> List do Rzymian, rozdział pierwszy, wersety dziesięć jedenaście. Zawsze prosząc, żeby wreszcie kiedyś udało mi się za wolą Bożą odbyć podróż do was, pragnę bowiem zobaczyć was, abym wam mógł udzielić jakiegoś daru duchowego dla waszego utwierdzenia. Jeszcze Pismo Święte zachęca, żeby się modlić za kogo? Za nas samych.
Za nas samych. <clears throat> Paweł tutaj akurat prosił Boga, żeby udało mu się dotrzeć do wierzących w Rzymie. I ci wszyscy żyjący jacy są? Czy oni są umarli? Oni są żywi, prawda? W Piśmie Świętym nie ma żadnego przykładu, żeby modlić się za zmarłych. Modlimy się za żywych i tylko za żywych. To jest pierwsza konsekwencja, straszliwa konsekwencja wprowadzenia i rozpowszechnienia niebiblijnej, antybiblijnej rzymskokatolickiej nauki o czyśćcu. Teraz druga konsekwencja, modlitwy do zmarłych. Modlitwy do zmarłych, czyli już jest... Zakładają niektórzy ludzie, że można kontaktować ze zmarłymi dzisiaj. Zobaczcie, co Pismo Święte mówi na ten temat. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział osiemnasty, wersety od dziewiątego do dwunastego. Księga Powtórzonego Prawa, wers, rozdział osiemnasty, wersety od dziewiątego do dwunastego. Mojżesz napisał tak: gdy wejdziesz do ziemi, którą Pan Bóg ci daje, którą Pan Twój Bóg ci daje, nie ucz się postępować według obrzydliwości tych narodów. Niech nie znajdzie się spośród was nikt, kto, kto by przeprowadzał swego syna lub córkę przez ogień, ani wróżbita, ani wróżbiarz, ani jasnowic, ani czaro, czarownik, ani zaklinacz, ani nikt, kto by wywoływał duchy, ani czarnoksiężnik, ani nekromanta. Każdy bowiem, kto czyni takie rzeczy, budzi obrazę w Panu. Z powodu tych obrzydliwości Pan Twój Bóg wypędza przed tobą te narody. Zwróćmy uwagę, że tutaj Pismo Święte zakazuje, prawo mojżeszowe zakazywało kontaktowania ze zmarłymi. Tutaj jest mowa o nekromancji, czyli kontak- próbie kontaktowania się ze zmarłymi. No i ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale tam była taka wiedźma z Endor i tam ona kontaktowała się z duszą Samuela, która posz-, który, i ten Samuel był, był w raju w łonie Abrahama. Dobrze. Po pierwsze, to było zakazane pod, prawą śmier- pod karą śmierci, uwaga, dla Żydów pod prawem mojżeszowym. To było zakazane, za to groziła śmierć. Po drugie, ta dusza Samuela, zbawionego człowieka, była w łonie Abrahama w centrum wtedy. I teraz, czy dzisiaj istnieje możliwość, aby kontaktować się z ludźmi zmarłymi? Zobaczcie, wróćmy do Ewangelii Łukasza, rozdział szesnasty, tam gdzie jest podanie o Abrahamie, bogaczu i Łazarzu. Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty. I co Pismo Święte nam mówi, czy sugeruje, jeśli chodzi o tę kwestię? Ten bogacz w Ewangelii Łukasza, tak, według Pana Jezusa Chrystusa, poszedł do piekła i chciał ostrzec swoich żyjących braci przed, przed horrorem tych mąk piekielnych. I zobaczcie, w Ewangelii Łukasza, rozdział szesnasty, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego czytamy rozmowę między tym bogaczem w piekle, Abrahamem, na łonie Abrahama, w centrum ziemi.
A on powiedział, ten bogacz, który był w piekle, proszę cię więc, ojcze, abyś posłał go do domu mego ojca. Mam bowiem pięciu braci, niech im da świadectwo, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham mu powiedział, mają Mojżesza i proroków, niech ich słuchają. A on odpowiedział, nie ojcze Abrahamie, lecz jeśli ktoś z umarłych przyjdzie do nich, będą pokutować. I powiedział do niego, jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś zmartwychwstał, nie uwierzą. Niektórzy mówią, ej, nie widziałeś piekła, pokaż mi piekło, bądź taki mądry. Myślisz, że jakbyś zobaczył piekło, czy ty myślisz, że jakbyś tutaj zobaczył, gdyby Pan Jezus Chrystus tutaj z nami był i siedział, albo stał tutaj i z kazalnicy głosił nam Słowo Boże o piekle akurat, myślisz, że wtedy byś uwierzył? Wiesz, co byś wtedy zrobił? Pewnie byś, by, byś pomyślał sobie, wracając do domu, a pewnie miałem jakąś halucynację, pewnie mi się wydawało, pewnie poszedłbyś do jakichś znajomych swoich, pewnie byś jeszcze żar, żartował sobie, słuchajcie, miałem halucynację, wydawało, wydawało mi się, że widziałem jakiegoś Jezusa. Według Pisma Świętego, jeśli ty nie wierzysz, że istnieje piekło, czytając Pismo Święte, to choćby ktoś stamtąd wyszedł, choćby sam Bóg tutaj był i powiedział ci dokładnie te same słowa, bo to jest Słowo Boże, też byś nie uwierzył według Pisma Świętego. I Pismo Święte tutaj sugeruje, tutaj Abraham odpowiada. Nie ma kontaktu ze zmarłymi. Po prostu nie można się z nimi kontaktować. Nawet gdyby ktoś teoretycznie próbował jakimiś mocami diabelskimi kontaktować się z tymi w piekle, w centrum ziemi, czy z, z tymi na łonie, czy z tymi, którzy są w centrum ziemi, na tym łonie, tam gdzie byli ci starotestamentowi święci, to przecież starotesta- świętych już tam nie ma, ich dusze zostały wyciągnięte i teraz są w niebie i każda osoba nawrócona do Pana Jezusa Chrystusa idzie, bez, idzie do nieba i nie idzie do raju, do centrum Abrahama, więc tam nikogo nie ma. Teraz do kogo mamy się modlić według Pisma Świętego? Ewangelia Jana, rozdział szesnasty, wersety dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Pan Jezus Chrystus uczy nas, apostołów oczywiście, ale również nas, jak mamy się modlić, czy przepraszam, do kogo mamy się modlić. Ewangelia Jana, rozdział szesnasty, wersety dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Pan Jezus Chrystus mówi swoim uczniom: a tego dnia nie będziecie mnie o nic pytać. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o, o cokolwiek prosicie, poprosicie Ojca w moje imię, da wam. Dotąd o nic nie prosiliście w moje imię. Proście, a otrzymacie, aby wasza radość była pełna. Pan Jezus Chrystus mówi tutaj dwie rzeczy. W Starym Testamencie do ukrzyżowania śmierci Pana Jezusa Chrystusa generalnie ludzie modlili się do Boga Ojca, prawda? Tutaj Pan Jezus Chrystus mówi, że od teraz macie się modlić do Ojca w imię moje, czyli w imię Syna Jezusa Chrystusa. I list do Filipian, jeszcze jeden fragment dotyczący tej kwestii. List do Filipian, rozdział czwarty, werset szósty. List do Filipian, rozdział czwarty, werset szósty. Apostoł Paweł nas uczy, tak? Jak, do kogo mamy się modlić? List do Filipian, rozdział czwarty, werset szósty.
Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę z dziękczynieniem niech wasze pragnienia będą znane Bogu. Nie Marii, nie innym świętym, nie zmarłym. Bogu. Mamy się modlić do Boga, nie do zmarłych. Katastrofalne i zgubne konsekwencje wprowadzenia i rozpowszechnienia niebiblijnej i antybiblijnej rzymskokatolickiej nauki o czyśćcu dla ludzi z tej religijnej instytucji. Trzecia konsekwencja. Doktryna o odpustach, czy o sprzedaży odpustów. No, gdyby nie wymyślili fałszywej doktryny o czyśćcu, nie byłoby tej fałszywej doktryny o sprzedaży odpustów. Teraz ta doktryna została wprowadzona w trzynastym wieku przez papieża Innocentego trzeciego, zdaje się, że w roku tysiąc dwieście piętnastym. I ona została ustanowiona, żeby oszukiwać i okradać rzymskich katolików, wmawiając im, że jeśli kupią sobie jakiś odpust, jaką rzecz, skrócą sobie swoje cierpienia, czy cierpienia swoich bliskich, cierpienia innych ludzi w wyimaginowanym czyśćcu. I teraz, czy pamiętamy piękną lekturę szkolną? Krzyżacy, pierwsza część. To nam tylko króciutki fragment z książki Henryka Sienkiewicza Krzyżacy, wydawnictwo społeczne, wydawnictwo Grunwald, Warszawa z osiemdziesiątego siódmego roku. I teraz y, w tej książce jest taka scena, kiedy jeden z bohaterów tej książki, Zbyszko z Bogdańca, jedzie z, z, no właśnie, z tego Bogdańca gdzieś tam na Mazury i towarzyszy mu taki rycerz Czech Chlawa i oni spotykają sprzedawcę odpustów w drodze właśnie, do, właśnie do, na Mazury. I posłuchajcie tylko króciutko tej rozmowy i wyobraźmy sobie, bo to jest, tak, to jest początek piętnastego wieku. Wyobraźmy sobie, jak to, jak to wyglądało. I jeden z tych rycerzy mówi do tego sprzedawcy odpustów. Nie przeczę ci, że w Rzymie byłeś, ale wyglądasz na piwo żłopa, mówi Czech. Strzeż się wiekuistego potępienia, odrzekł nieznajomy ten sprzedawca odpustów. Albowiem mówisz do człowieka, który zeszłej Wielkanocy jadł jaja na twardo z Ojcem Świętym. Nie mów mi na takie zimno o piwie, chyba o grzanym, ale jeśli masz gdzieś przy sobie gąsiorek z winem, to daj mi dwa albo trzy łyki, a ja ci miesiąc czyśćca odpuszczę. Nie masz święceń, bom słyszał, żeś sam o sobie mówił, jako że więc odpuścisz mi miesiąc czyśćca. Święceń nie mam, ale głowę mam ogoloną, gdyż za, na to pozwoleństwo otrzymałem, prócz tego odpusty i relikwie wożę. A dawnoś z Malborga? Byłem, panie, w Ziemi Świętej, potem zaś w Konstantynopolu i w Rzymie, skąd przez Francję wróciłem do Malborga, a z Malborga jechałem na Mazowsze, obwożąc relikwie święte, które pobożni chrześcijanie radzi dla zbawienia duszy kupują.
Jakież to relikwie po świecie wozisz? Wożę i odpusty, relikwie, które to odpusty są różne. Są całkowite i na pięćset lat, i na trzysta lat, i na trzysta, i na dwieście, i na mniej. Tańsze, aby i ubodzy ludzie mogli je nabywać. Tym sposobem czyśćcowe męki sobie skracać. Mam odpusty na przeszłe grzechy i na przyszłe. Ale nie myślcie, panie, abym pieniądze, za które je kupują, sobie chował. Kawałek czarnego chleba i łyk wody, ot co dla mnie, resztę to zbieram, do Rzymu odwożę, aby się z czasem na nową wyprawę krzyżową zebrało. Jakież to masz towary święte? Takie, że się i mówić o nich z nakrytą głową nie godzi. Ale tym razem, mając gotowe odpusty, daję wam, panie, pozwolenie nie zrzucać kaptura, gdyż wiatr dmie znowu. Kupicie za to odpuścik na popasie i grzech nie będzie wam policzony. Czego ja nie mam? Mam kopyto osiołka, na którym odbyła się ucieczka do Egiptu, które znaleziono było koło piramid. Król Aragoński dawał mi za nie pięćdziesiąt dukatów dobrym złotem. Mam pióro ze skrzydeł Archanioła Gabriela, które podczas zwiastowania uronił. Mam dwie głowy przepiórek zesłanych Izraelitom na puszczy. Mam olej, w którym poganie świętego Jana chcieli usmażyć, i szczebel z drabiny, o której się śniło Jakubowi, i łzy Marii Egipcjanki, ja nie wiem, kto to jest, i łzy, i łzy Marii Egipcjanki, i nieco rdzy z kluczów świętego Piotra. Wiecie co, też się śmiałem przez chwilę, kiedy ja to czytałem. Ale wiecie co, to po chwili sobie doszła do mnie myśl, przecież to jest takie smutne, to jest przerażające, to jest straszne. I ci ludzie kupowali przez wieki, tak, takie rzeczy i myśleli sobie w duchu, o, ja dałem na Kościół, jakim ja jestem dobrym człowiekiem, Panie Boże, nie jesteś zadowolony. I wielu z nich nawet nie zdawało sobie sprawy, bo skąd mogli wiedzieć, że te pieniądze były używane, żeby, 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 żeby prowadzone były krucjaty przeciwko Żydom, chrześcijanom, twoim, moim braciom i siostrom w Chrystusie i innym ludziom, którzy nie zgadzali się z Kościołem Rzymskim. Jak ci biedni ludzie, nie znając Pisma Świętego, generalnie mogli zacytować chociażby jakikolwiek fragment Pisma? Totalna ciemnota. To jest przerażające. I było pewne wydarzenie kilka wieków później, to znaczy w szesnastym wieku, sprzedaż listów odpustowych zarządzona przez papieża Leona dziesiątego w tysiąc, i na terenach dzisiejszych Niemiec. I w roku tysiąc pięćset siedemnastym był taki dominikanin, się nazywał Jan Tetzel i on chodził, on podróżował po, <clears throat> z pewną skrzynią po terenach Niemiec i sprzedawał listy odpustowe od samego papieża. I jak ktoś się nabywał, otrzymał obietnicę, że jego grzechy są odpuszczone lub grzechy nawet ich zmarłych, bliskich będą odpuszczone. <clears throat> I w ten sposób uratują się od wyimaginowanego czyśćca. I Marcin Luter, widząc to, wystąpił przeciwko tej praktyce i przybił te swoje dziewięćdziesiąt pięć tez do drzwi kaplicy kościoła w Wittenberdze i rozpoczął reformację. I dzięki Bogu koniec końców wyzwoliła ta reformacja, chociaż przynajmniej po wiele krajów Europy z ciemnego średniowiecza. I jeśli myślisz, że to było tylko przeszłość, to były dawne wieki, no tam trochę zbłądzili, a teraz już tak nie ma. Zdajesz sobie sprawę, że doktryna o odpustach do dziś jest uznawana przez Kościół Rzymski. Ale to nie wszystko. Czy zdajesz sobie sprawę, jakie nastawienie mają liderzy tej instytucji, jeśli się z nią nie zgadzasz? Posłuchaj tego. To jest fragment o apostolskiej, apostolska konstytucja, jeśli chodzi o rewizję odpustów z, z, z Soboru Watykańskiego drugiego. Na stronach od sześćdziesiąt sześć do siedemdziesiąt jest taki fragment. Kościół nakazuje, że używanie odpustów powinno być utrzymane i potępia klątwą tych, którzy mówią, że odpusty są bezużyteczne albo że Kościół nie ma mocy, aby je udzielać w celu uzyskania zbawienia. No a jeśli się nie zgadzasz z tym, że jakieś kopyto jakiegoś osiołka może ci przebaczyć grzechy i zabrać cię do nieba, a jeśli nie wiesz, że jakaś rdza z kluczów świętego Piotra zbawia cię od, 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 od czyśćca, to jesteś przeklęty. Czy naprawdę wyobrażamy, jak można wyobrazić sobie Boga, Pana Jezusa Chrystusa, który oferuje zbawienie w taki sposób? Żeby, żeby można było sobie kupić zbawienie. Co Pismo Święte mówi na temat sprzedaży odpustów? Zobaczmy drugi list Piotra, rozdział drugi, wersety od pierwszego do trzeciego. Drugi list Piotra, rozdział drugi, wersety od pierwszego do trzeciego. Apostoł Piotr mówi tak. Byli też fałszywi prorocy wśród ludu, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy potajemnie wprowadzą herezję zatracenia, wypierając się Pana, który ich odkupił, i sprowadzą na siebie rychłą zgubę. Wielu zaś podąży za ich zgubną drogą, a droga prawdy z ich powodu będzie bluźniona. I z chciwości będą wami kupczyć przez zmyślone opowieści. Ich sąd od dawna nie zwleka, ich zatracenie nie śpi. Apostoł Piotr ostrzega, Słowo Boże nas ostrzega, że sprzedaż odpustów, negowanie, że Jezus zapłacił za wszystkie grzechy wszystkich ludzi, <clears throat> to zostało wymyślone przez zgubionych, zmierzających do piekła ludzi, którzy z chciwości to zrobili. Oni negują, że Jezus zapłacił za wszystkie grzechy wszystkich ludzi jedną doskonałą ofiarą. Czy można sobie kupić zbawienie za pieniądze, jak myślisz? Ewangelia Marka, rozdział ósmy, wersety od trzydziestego szóstego do trzydziestego siódmego. Ewangelia Marka, Rozdział ósmy, wersety od trzydziestego szóstego do trzydziestego siódmego. Jak myślisz, co by się stało, gdyby dzisiaj apostoł Piotr z Pismem Świętym przeszedł się do Watykanu, do bazyliki, co ciekawe, świętego Piotra, spojrzał się papieżowi w twarz, prosto w oczy i zacytował mu ten fragment pisma i powiedział jemu prosto w oczy: lepiej się nawróć, bo pójdziesz do piekła, ukosisz herezję. Ciekawe, co by się wtedy stało. <clears throat> Ewangelia Marka, rozdział ósmy, wersety od trzydziestego szóstego do trzydziestego siódmego. Pan Jezus Chrystus mówi: cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyska, a na swojej duszy poniósł szkodę? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Czy widzimy, że to jest pytanie retoryczne, że odpowiedź jest jasna? Nie ma takiej rzeczy na świecie, którą mógłbyś sobie zaskarbić życie wieczne. Pierwszy z Piotra, rozdział pierwszy, wersety od osiemnastego do dziewiętnastego. Pierwszy z Piotra, rozdział pierwszy, wersety od osiemnastego do dziewiętnastego. Czy jakakolwiek ilość pieniędzy, majątku, złota wystarczy, żeby zbawić duszę od piekła? <clears throat> Wiedząc, że nie tym, co zniszczalne, srebrem lub złotem, zostaliście wykupieni z waszego marnego postępowania przekazanego przez ojców, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Alleluja, dzięki Bogu. Ma Pan, nasz Pan Jezus Chrystus prawdziwy nie sprzedaje zbawienia. Nasz prawdziwy Jezus Chrystus za darmo z miłości poniósł karę za wszystkie twoje grzechy. Jego zbawienie jest doskonałe, Jego krew obmywa nas z każdego grzechu i nie potrzebujemy żadnych przedmiotów, żeby, żeby dostać się do nieba. My już idziemy do nieba dzięki Jezusowi. I ostatnia ta tragiczna konsekwencja wprowadzenia, rozpowszechnienia tej niebiblijnej, antybiblijnej rzymskokatolickiej nauki o czyśćcu to jest kwestionowanie przez samych wierzo- przez sam, przepraszam, przez samych ludzi zgubionych w Kościele katolickim. To jest kwestionowanie i negowanie konieczności nawrócenia. No, na pewno słyszałeś nieraz, słuchaj, no w rozmowie, tak? Z osobą nienawróconą z, te, z tego kościoła. No, ja jestem takim przeciętnym człowiekiem, tak? No ja nie jestem jak apostoł Piotr, nie jestem taki święty jak apostoł Piotr, no ale też nie jestem jak Adolf Hitler, no jestem gdzieś pomiędzy, tak? No jestem, o co ci chodzi, tak? Ty mówisz o jakimś nawróceniu, no przecież jestem jakimś przeciętnym człowiekiem, no to dobra, no nie pójdę do nieba, rozumiem, bo nie zasługuję, tak? Przy okazji nikt nie zasługuje z nas, nie pójdę do piekła, no jestem czyściec, prawda? No to po co mam się nawracać, jeszcze się starać, przecież to nie ma sensu, czy ja tam spędzę dwieście czy pięćset lat, co za różnica, prawda? I tak by, i tak pójdę do nieba.
No właśnie, jeśli jest czyściec, to po co taki człowiek zwiedziony tą fałszywą nauką o czyśćcu ma się nawrócić? Dlatego tak ciężko tobie, bracie, i mnie, tobie, siostro, tak, i mnie jest ciężko właśnie tych ludzi między innymi przekonać o konieczności nawrócenia, że trzeba się na nowo narodzić. Zobaczcie Ewangelię Mateusza, rozdział siódmy, wersety trzynaście i czternaście. Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, wersety trzynaście i czternaście. Więc wygląda na to, że wielu zgubionych ludzi niestety myśli, że dobra, ponieważ jest wyimaginowany czyściec, więc to oznacza, że tak naprawdę większość ludzi koniec końców będzie zbawiona, prawda? Tylko tacy najgorsi ci dyktatorzy, tak, ci zbrodniarze wojenni tam pójdą ewentualnie do piekła. Ale czy tak jest według Pana Jezusa Chrystusa? Zobaczcie, Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy i Pan Jezus Chrystus mówi w wersecie trzynastym i czternastym: wchodźcie przez ciasną bramę. Szeroka bowiem jest brama i przestronna droga, która prowadzi na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Ciasna bowiem jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Wierzysz, że idziesz do czyśćca, który nie istnieje, znajdujesz się na szerokiej drodze, która prowadzi na zatracenie. Jest wąska brama, to bramą jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, Syn Boży, który przyszedł na grzech, żeby zgładzić wszystkie twoje grzechy. I On, jeśli dzisiaj nie jesteś zbawiony, On cię woła do zbawienia i pragnie, żebyś został, został zbawiony Bożą łaską, wierząc, że Jezus umarł na krzyżu za nasze grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał. I na tym dzisiaj skończymy.